Capture the objective. O!
Uch, lag.
Boże. Już myślałem, że go nie pocisnąłeś.
Ja wszystkich cisnę. Nie mam martwej ciszy. To znaczy ninja. Jaki żal.
Ninja!
Każdy nobek mnie usłyszy.
Szczególnie ten, który gra na głośnikach od telewizora.
Mówiłem. Proszę?
Szczególnie ten, <laughs> który gra na głośnikach od telewizora.
A ja.
Dzieło to na pewno Next, muszę iść tam i go zabiję. Buchacha, ale jestem śmieszny.
Hihihi.
Oh
Double tap, fap. Yo. Idziemy.
Mówiłem, mówiłem. Się umiem poznać na ludziach.
Co? Kto ma Blackbearda? A, Zik, no.
Boże, jakie lagi.
Zik to jakiś koks.
No. Też tak kiedyś grałem.
Tak, tak.
No tak. Nie pamiętasz?
No w sumie. No wiesz, ja ciebie znam już dziesięć lat.
Zaginiator. Tak.
<laughs> No.
Chyba w pierwszym wcieleniu.
Sztysz.
Chodź też ma.
<laughs> Ej to. Naprawdę w tej grze każda broń tak samo strzela i... Naprawdę, nie chce mi się grać.
Dun, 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 dun. Kury H C cztery pancerny dzisiaj obejrzę, przynajmniej jeden odcinek.
Ale mnie słyszy na sto procent. Nie, bo noob. <laughs>
Dogs.
Dog!
O, hacker, cheater.
Akima!
No!
I tylko zgłoś.
<laughs> W ogóle już gałek nie ogarniam. Przez to, że nie gram.
Chodź na P C. No.
Nie gram na P C, nie gram w ogóle.
Co?
Naprawdę. Jeszcze teraz ciągle na desce jestem.
Ja teraz ciężkie.
Skate. <laughs> Yo.
Deska jest zajebista.
Co?
<laughs> A nie?
No tak, no ale jak ja nie mam skate.
Przecież sam na niej. No to przyjeżdżaj do Polski, co za problem.
Tak. Przyjdź po mnie. Deską. <laughs>
<laughs> Hahaha, Simpsonem.
No możesz.
Jak ustawę naprawią, to może przyjadę.
Oh yeah. Co to te tysiąc dwieście czy ile kilometrów?
No właśnie. Weź tą szmatę tam zabij.
Nie ma. No ten koleś już mnie wkurza. Nie. Co mecz ma takie staty, to ja
<laughs> Oj, ten winek.
czuję się gorszy, a nie jestem. <laughs> Bo jak ktoś jest lepszy ode mnie, to haker.
Te.
Bo to jest niemożliwe być lepszym ode mnie. Ja i moje K D siedem zero.
Miałem piętnaście zero. Zapomniałem piesków, pieski puścić.
Ty masz pieski?
No. Już dawno.
Weź ty mi tu nie kłam.
W ogóle przydałby się wygrać ten mecz.
Pieski sobie, kurde. Wycheatował.
Czy Huey? To jakieś jest.
I to jest y, moment, w którym Next rzuca kontrolę ściany Xboxa przez okno.
<laughs>
Bo oczywiście jak zacząłem strzelać do kolesia, to taki lag, że nie mogłem nic zrobić.
Jakim cudem to są niedostępne?
No pieski latają. Pa, pa, dogs incoming, weź, cheaterze. Powiedz mi, z czego on mnie zabił. Co to za broń? Jakaś... W ogóle tak kiedyś, kiedyś gram sobie w M W dwa i <clears throat> patrzę, na ziemi leży R P D z pociskami od spraya, nie?
Od czego?
Spraya, no seryjnie, od Chopper Gunner, Chopper Gunner, nie?
Lol.
I tam pisze normalnie <laughs> R P D, pociski Chopper. Przez wszystko, przez ściany wszystko tym można było sprayować. Ktoś sobie wycheatował.
Chyba na pececie to było.
Nie no, seryjnie na Xboxie z Vegetasem grałem.
Nie wiem, tam są już takie kurde te haki, że ja nie ogarniam. Weź, oni są wszyscy w tym domku, co jest dla...
Idę wparować.
Tam snajper zawsze stoi przy C. Bum, bum, bum.
Ale już nie ma nikogo. O, jest. No to koleś tam był, go nie widział, co jest za noob.
Nie ma nikogo, dobra. Next sparował, zabił jednego. Jaka muza. Ty.
Jaka muza?
No, w Black Opsie. Nie słyszysz?
Nie.
Ty, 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 <laughs>
Nic tutaj blisko mnie.
Chciałem mieć skilla w Black Opsie. Ale kiedyś miałem.
Gej na Last Standzie.
No, i też go. Jaki blok? Nie blok, bo...
I na Last, na, tfu, na Last Standzie, na tym to jeszcze Claymory powinny być pokazane na Blackbirdzie. No bo bez kitu, nieraz jest tak, że wbijasz sobie Blackbirda, nie?
No i...
Wyskakujesz i kuźwa ten Claymore, no.
Co? Przez ścianę mi granat zabił. Beka, normalnie nie.
Ten gość jest. Boże, trzydzieści.
O i znowu, znowu. Zacząłem strzelać i lag.
Weź ogarnij moją czułość.
Czy ty masz trzydzieści pięć do zera?
No, tak sobie gram. <laughs> Pierwszy mecz.
Ty głupi jesteś.
<laughs> Naprawdę.
Nuke, ma wszystko jakby było w tym.
Ta.
Jaki koks, nie?
Ta.
Beka. Już nie odzywam, bo...
Taka to jeżdżenie w ogóle celności nie mam.
Tak, tak, trzydzieści sześć do zera, cześć. Idę sobie popłakać życie z okna, bo nie wiem.
<laughs> Dobra tam. Bez spiny, stary.
Patrz, patrz, ma super K D. dziesięć na siedem.
To to na, ja, ja to na YouTube'a wrzucam, nie?
Co? Serio?
No, no serio.
No dobra.
Pozdrawiam wszystkich moich widzów. Yo.